Dzień dobry, witam Was serdecznie. A ostatnio na moich storkach coraz częściej pojawia się takie logo pochodzące od mojego nazwiska bez polskich znaków diakrytycznych, Koltys i kropeczka. I zadajecie mi pytania, część osób zadaje mi pytania, o co chodzi, kiedy zaczynam, więc pomyślałem, że Wam opowiem, a przy okazji też zaproszę część z Was do współpracy. E, otóż słuchajcie, rynkiem nieruchomości tak profesjonalnie, zawodowo zajmuję się już osiem lat. E, osiem lat temu otworzyłem Inwestoriusa e, i działamy na rynku tym tak zwanym podstawowym, na rynku popularnym. E, idzie nam bardzo dobrze, jestem zadowolony. Oczywiście zawsze chciałbym więcej i chcę się rozwijać, ale ten rynek popularny w tych obszarach, które mnie interesują, mamy już, kolokwialnie mówiąc, ogarnięty. Więc od no, już dłuższego czasu przymierzam się do otworzenia biura, dedykowanego biura nieruchomościom premium. To nie jest tak, że w Inwestorius nie robiliśmy transakcji premium, robiliśmy ich za kilkanaście milionów i w poprzednim miesiącu za ponad trzy miliony, więc jakby zamykamy też te transakcje premium. Ale i nie jest to kwestia tego, że naoglądałem się Selling Sunset, absolutnie nie. Natomiast chodzi za mną taka agencja premium z prawdziwego zdarzenia. I chodzi już od kilku lat, więc teraz przyszedł czas, żeby ją zrealizować. A, i w tym celu w świetnej lokalizacji w okolicach Placu Konstytucji, właściwie to przy samym praktycznie Placu Konstytucji w Warszawie, kupiłem lokal pod koniec ubiegłego roku już. Teraz cały czas Handy walczy z remontem, robię tam gruntowny remont, absolutnie wszystko. Czasami pokazuję go, a może nawet wybierzemy się w przyszłym tygodniu zobaczyć, na jakim etapie jesteśmy i trochę Wam poopowiadam o tym, co zrobiliśmy i co robimy. Ja dla pasjonatów nieruchomości, remontów, wykończeń jest to ciekawe. Więc pracujemy teraz nad tym, nad tym lokalem, bo zamawialiśmy dużo różnych takich fajnych smaczków tam i wyposażenia, i, i też elementów wykończenia. W związku z tym te prace cały czas trwają. Otwarcie, i tutaj już zapraszam Was, oficjalne otwarcie będzie szóstego maja, to jest piątek, o ile dobrze pamiętam. Ja lubię te początki maja, bo Inwestorius zaczynał na początku maja, więc e, i chyba na czwartego albo szóstego maja, po latach tego nie pamiętam. Ale dobrze mi się to kojarzy, przynosi szczęście i nie będąc zabobonnym, czemu nie zrobić tego na początku maja? Um, teraz e, W jaki sposób to, co, to, co robię, w jaki sposób Koltys Nieruchomości Premium będzie inne od, od tego, co robię. Inwestorius jest takim miejscem, gdzie szkolę ludzi od, od zera, od początku, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków bez żadnego wcześniejszego doświadczenia w nieruchomościach. Właściwie to ostatnio dołączyła pierwsza osoba, która właściwie przejdzie do, do tego brandu premium, która wcześniej miała doświadczenie w nieruchomościach, a do tej pory wszystkie te osoby to ludzie, którzy przyszli, których od zera wyszkoliłem na pośrednika. Natomiast Inwestorius jest świetnie działającym modelem na rynku popularnym. Natomiast to, co się sprawdza na rynku popularnym, już nie do końca musi się sprawdzać na rynku premium. I mam taką świadomość, że my nie jesteśmy L A, Nowym Jorkiem i Miami, ale ten segment, zwłaszcza w Warszawie, ten segment nieruchomości premium rozwija się, ma się dobrze. W związku z tym chcę być na nim także obecny. Koltys od Inwestorius będzie różniło się tym, że będzie to bardzo butikowe biuro z dziesiątką pośredników, także mam jeszcze tylko dziewięć wolnych miejsc i mam czas, mam cztery miesiące na to, żeby znowu nie muszę wystartować z pełną dziesiątką od razu, ale mam czas na to, żeby zaprosić do współpracy osoby, które szukają dla siebie miejsca, tak? I za chwilę Wam opowiem, w czym to, w jaki sposób ja działam, w jaki sposób będziemy działać w tym biurze jest inne. Po pierwsze, to jest fajny czas, kiedy już nie mam ciśnień. Ja nie muszę tego zrobić, ale mogę to zrobić i wiem, jak to zrobić dobrze, bo mam już osiem lat doświadczenia w branży pośrednictwa nieruchomości, skutecznego doświadczenia, które przynosi wyniki, przynosi bardzo dobre rezultaty dla mnie, dla moich pośredników. W związku z tym mam na czym budować dalej. Natomiast pewne rzeczy będą, będą inne. Jeżeli pozwolicie, to w takim telegraficznym skrócie powiem Wam, jak to butikowe biuro będzie wyglądało. A mam takie przekonanie, że ten model poukładałem sobie od początku do końca. Ponieważ też wchodzimy i, i, i kolejne szkolenia będę dedykował przedsiębiorczości, zakładaniu własnego biznesu, to też o pewnych elementach Wam opowiem, o przygotowaniu. Ja do otwarcia tego biura przygotowywałem się przez dłuższy czas. Myślałem o tym grubo ponad dwa trzy lata, jak dobrze pamiętam. A tak bardzo konkretnie to, to, to ostatnie miesiące. Już samo poszukiwanie biura, jakby, które musiało spełniać pewne kropki, które, które muszę mieć, zajęło mi sporo czasu. Natomiast Ten model musi być dla mnie kompletny. Jakby są dwie szkoły zaczynania biznesu i tak jak zaczynałem te dwadzieścia sześć lat temu, to była ta pierwsza szkoła, ta falenicka, czyli zacznijmy, a potem jakoś tam będzie. Natomiast teraz jestem większym fanem tej drugiej szkoły, czyli otwockiej. Oczywiście żartuję, falenicka, otwocka, tak? To dla, dla tych malutkich hejterków, którzy jeszcze tutaj czasami są. A, a dla Was, kochani, wiecie doskonale, o co chodzi, pozostali. A więc e, dzisiaj lubię być dobrze przygotowanym, więc e, ten brand KOLTYS, po pierwsze jest to solidna spółka e, z kapitałem zakładowym ponad dwa i pół miliona złotych. Dla mnie biuro na rynku premium, e, z całym szacunkiem, no, nie może być spółką pięć czy pięćdziesiąt tysięcy złotych z kapitałem zakładowym. E, Po prostu to w moim przekonaniu przeszkadza. To jest pierwsza rzecz, którą ja sprawdzam, jeżeli z kimś robię biznes z jakąś spółką. Ludzie mają coraz większą świadomość, sprawdzają takie informacje. No, pięć tysięcy złotych kapitał zakładowy to nie jest poważne. W moim odczuciu znowu, każdy ma prawo robić to tak, jak, tak jak robi. W każdym razie tutaj solidna spółka, ponad dwa i pół miliona złotych kapitału zakładowego, wpłaconego, obecnego, właściwie obecny jest wyższy niż ten e, zakładowy. Druga rzecz e, ważna, piękne biuro, fajne designers, designerskie biuro, w którym chcę, żeby pośrednikom się dobrze przebywało. Chcę, żeby to było biuro, do którego jak wchodzi klient, nawet jeżeli w osiemdziesięciu procentach nasi klienci nie oglądają naszych biur, bo nie ma takiej potrzeby albo mają, preferują inny model pracy, e, to jednak to będzie dobrze wyglądało w social mediach, e, nie ma wstydu, e, a dodatkowo zapraszając klienta, to wszystko od największych detali, nawet ten dzwonek do transakcji już mam. Dostałem go na święta. Moi bliscy mi go sprezentowali. Ale każdy element, poprzez fenomenalną kawę, świetny ekspres do kawy, to wszystko musi być dopracowane i będzie dopracowane do najmniejszego szczegółu. Ja tak naprawdę remont tego biura skończę za pięć sześć tygodni, ale daję sobie jeszcze dwa miesiące na to, żeby go wyposażyć w odpowiedni sposób. Meble, które zamawialiśmy, duża część z nich jedzie do nas z Włoch, z Hiszpanii. Mam terminy odbioru gdzieś tam na początek kwietnia, tak? W związku z tym, takie mam przynajmniej informacje od Handy dzisiaj, więc e, zrobienie czegoś fajnego wymaga czasu i przygotowania. E, więc mamy kapitał zakładowy spółki, solidny jak na ten biznes. E, mamy świetne biuro, biuro, którego właścicielem jest spółka. E, nie wynajmowane, nie z jakimiś tam, to może tutaj umowami na dwa trzy lata, zobaczymy, co będzie później. Nie, ja, ja nie chcę, żeby powierzchniowo to się rozrastało, nie jest mi to potrzebne. W tym modelu jest to wystarczające. dziesięć miejsc do pracy dla pośredników, dziesięć osób i mamy ogarnięty rynek Premium. Mi zależy na tym, żeby osoby, z którymi będę, z którymi będę pracował, pośrednicy, zamykali na osobę jak najwięcej transakcji i temu ma służyć świetny system wsparcia. Część tego systemu wsparcia już jest obecne, przetestowane w Inwestorius. Teraz rozwijam to jeszcze w marce Koltys Nieruchomości Premium. Jakie to są elementy? Dla mnie kluczowe: prawnik na etacie, osoba non-stop z doświadczeniem, z wiedzą prawną, która jest w stanie analizować dokumenty. Ja to tłumaczyłem już w poprzednich nagraniach gdzieś wcześniej. No, nie wyobrażam sobie biura pośrednictwa nieruchomości premium, które nie miałoby no, na etacie, na bieżąco dostępu do osoby, która weryfikuje dokumenty, sprawdza, jest w stanie podpowiedzieć klientowi. Nowoczesny marketing. Tutaj to jest taki mój know-how, w jaki sposób to, to zrobić, ale ten, ten marketing zmienia się, zmienił się bardzo mocno w ostatnich latach. Prawdziwy home staging, nie tam bagażnik i trzy kocyki, jedna poduszeczka i przekładamy między pokojami. Mamy trzy magazyny materiałów do stagingu i cały czas ten magazyn się rozrasta. I jest to świetne, są to świetne narzędzia do tego, żeby je wykorzystywać do sesji i do prezentowania nieruchomości klientowi. Bardzo ważna rzecz też to jest nasza usługa Concierge Service. Pośrednicy wiedzą, o co chodzi, klienci też wtedy, kiedy potrzeba, ale jest to bardzo cenna usługa, która pomaga po prostu w sprzedaży nieruchomości. Kolejny element tego, tego brandu to mój osobisty mentoring i moje zaangażowanie w rozwój każdego pośrednika. To ja nie potrafię prowadzić biznesu na zasadzie hej żuczki, idźcie sobie zrobić tam. To nie jest tak, że jestem control freakiem i wszystko muszę kontrolować. Nie, mam świetnych ludzi, deleguję zadania i nie wtrącam się. Natomiast wtedy, kiedy mnie potrzebują, to jestem na miejscu, wspieram, pomagam, szukamy wspólnie rozwiązań. Kolejny element to jest wsparcie architekta. Tutaj korzystamy z wsparcia Hand Design, architektów Hand Design. Wiele pomysłów, rozkładów pomieszczeń, nowych rozkładów pomieszczeń, wizualizacji, wsparcia. To niesamowicie przydaje się w rynku, na rynku podstawowym, a już zwłaszcza na rynku premium. I kończąc, moje drogie, moi drodzy, oczywiście świetne warunki finansowe. To jest też to coś, co jestem w stanie pośrednikom współpracującym ze mną zaproponować. Dla kogo jest kierowane to nagranie? No, słuchajcie, ja jestem realistą. Wyszkoliłem setki pośredników, którzy już ze mną w Inwestorius nie pracują. Część w ogóle nie pracuje w branży, część odeszła, pracuje gdzie indziej. Ja rozumiem, komuś się może nie podobać moja fryzura. Ktoś może nie chcieć takich ciśnień, chce pracować jakby wolniej, swobodniej, mniej zamykać. Ja to też szanuję. Mam pewien model, model pracy, jeżeli się angażuję, angażuję się na sto procent, tego samego oczekuję od moich pośredników.
I zdaję sobie też z tego sprawę, że tak jak ta jedna osoba, która już do mnie dotarła, zresztą z YouTube'a, dlatego robię to nagranie i dzisiaj dołączyła na chwilę, na te kilka miesięcy do zespołu Inwestorius, a za chwilę od maja już przejdzie do brandu KOLTYS Nieruchomości Premium. Tak samo być może a także wielu pośredników, czy kilku pośredników z branży premium ogląda mnie, śledzi, ogląda te nagrania i być może szuka miejsca, żeby pójść krok do przodu, żeby mocniej się rozwijać. Być może czują się niedowartościowane, być może miejsce, w którym są, nie spełnia ich oczekiwań. I szukanie swojego miejsca, optymalnego miejsca jest czymś absolutnie naturalnym na tym, na tym rynku. Zresztą w każdym biznesie. No, nie ma już dzisiaj... A ja mam taką ciocię, słuchajcie, która jak poszła pracować do chemii na Foksal, to przeprawa, prze, przepracowała, dzisiaj już jest na emeryturze, wspaniała ciocia, to przepracowała całe swoje życie w jednej firmie do emerytury. No, takich firm już nie ma, takich miejsc pracy już nie ma. Może gdzieś tam w jakichś czebolach, tak, chyba tak to się nazywa, w, poprawcie mnie, jeżeli gdzieś tu coś kręcę, w Korei Południowej, tak, i Japonii, ale, ale w Polsce już nie ma, więc naturalne jest to, że ludzie rozwijają się, dochodzą w pewne miejsce i, i być może szukają, e, szukają innych e, możliwości. Um, więc tą moją ofertę kieruję do osób już z doświadczeniem. To jest ta różnica. Inwestorius to jest miejsce, gdzie można przyjść i nauczymy cię od zera. Tutaj już rozmawiam z osobami, które mają doświadczenie w biznesie, w pracy z ludźmi i coś już przynajmniej liznęły, jeżeli chodzi o nieruchomości. Drugi element bardzo ważny, w, którego szukam wśród moich współpracowników, to jest klasa i wysoki poziom kultury osobistej. Tak sobie wyobrażam to, to biuro. Chyba nie muszę rozwijać tego, tego, tego elementu. A teraz e, mam tylko dziesięć miejsc. Właściwie to dziewięć, bo jedno już jest e, zajęte, więc jeżeli myślisz, że to może być gdzieś tam twoje, twoje miejsce, albo chcesz się po prostu spotkać, pogadać o tym, że być może to może być twoje miejsce, e, napisz do mnie, w opisie tego filmu jest mój adres mailowy. E, umówimy się na niezobowiązujące spotkanie, porozmawiamy. E, bardzo ważna rzecz, ja wszystkie te spotkania traktuję jako spotkania poufne, w związku z tym ani nie publikuję jakichś storek z tego, ani nie dzielę się informacją z nie wiem, obecnymi partnerami biznesowymi, z którymi ci współ- pośrednicy współpracują, bo, bo nie widzę takiego sensu. Zresztą ja mam nadzieję, że z wieloma biurami premium na rynku znajdziemy fajną, już zresztą jeden, jedno z biur, właściciel jednego z biur kontaktował się ze mną, gdzieś tam wymieniamy się jakimiś pomysłami, tak.
A więc mam nadzieję, że znajdziemy fajną płaszczyznę też do współpracy między sobą i, i, i stworzymy coś, czego żaden M L S w Polsce nie był w stanie i żadne stowarzyszenia nie były w stanie wytworzyć, więc nie udało się na rynku podstawowym, może uda się na rynku premium i może przynajmniej z częścią, z częścią biur. Ja uważam, że moje transakcje czekają na mnie, ja nie muszę ich nikomu e, nie wiem, zabierać, tak? E, są tacy klienci, którzy po prostu wybiorą mnie, e, swoją liczbę transakcji rocznie zamkniemy. Rozgadałem się, jak to zwykle. E, słuchajcie, rezerwujcie, zrobimy coś, czego pewnie żadne inne biuro do tej pory nie robiło. Mm, czyli zaproszę Was, no dobra, jakąś listę zrobimy, ale powiedzmy, że ta setka się zmieści. E, zaproszę Was na imprezę, na otwarcie, na lampkę dobrego wina. E, także szóstego maja w piątek rezerwujcie już czas. Oczywiście jeszcze będę pokazywał, jak tworzę to biuro, będę Wam przypominał o tym terminie, ale już teraz czujcie się zaproszeni, wpadniecie, spotkamy się, pogadamy. Będzie też jakaś okazja do osobistego wymienienia przynajmniej kilku zdań o nieruchomościach i nie tylko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj. Wszystkiego najlepszego, trzymajcie się ciepło i przede wszystkim zdrowo. Takie czasy, ale damy radę. Jestem przekonany, że jest to trzeci i ostatni rok naszej walki z tą zarazą. Do następnego razu.